Witam Państwa. W przeddzień Nowego Roku chciałbym życzyć wszystkim moim widzom, szczególnie na TikToku, bo tam mam ogromną ilość, a na YouTubie to tam mnie ten YouTube sekuje, także tam jest mało osób, ale w każdym razie wszystkie osoby, które oglądają, <clears throat> wszystkim osobom, które mnie oglądają, życzę zdrowego, szczęśliwego nowego roku, żeby im się wszystkie sprawy takie osobiste poukładały jak najbardziej. Oraz oczywiście tutaj Polakom szczególnie życzę odwagi, żeby w tym nowym roku mieli na tyle odwagi, żeby jak przyjdzie taki moment, a już ten moment już generalnie przyszedł, tylko jest kwestia czasu, kiedy wybrać najlepszy moment do tego dokonania, żeby wyszli na ulicę i pokazali, że ten rząd nie powinien dalej rządzić, że ten rząd obecny to jest reżim, to jest banda bandytów, że ci bandyci są już skończeni, już są poza nawiasem i jedynie, że tak powiem, mogą się serwować ucieczką za granicę, jeśli mają gdzie, a w przeciwnym razie to wszyscy ci ludzie zostaną rozliczeni, postawieni pod najwyższy wymiar kary. Ja bym proponował nawet takie sąd wojskowy wyznaczyć po prostu, bo to jest sprawa egzystencji państwa, to jest sprawa, to jest, mówi się o trybunale, ale ja mi się wydaje, że to sąd wojskowy powinien to, tak jak Armia Krajowa miała takie swoje sądy, to powinien zadecydować o dalszym ich losie. Już nie mówię tam, powiedzmy, podpowiadam, że wszystkim tym osobom, które były zamieszane w ten układ, powinny zostać odebrane emerytury, jeśli są w wieku emerytalnym, a większość ubeków jest w wieku emerytalnym. Natomiast ci, co nie mają tych emerytur, a pracowali w tym czasie, powinni, że tak powiem, ten czas, kiedy współpracowali z reżimem, ale to już nie ten ostatni czas, powiedzmy, co ostatni, powiedzmy, rok czasu z nim współpracują, a jeśli oni byli w polityce ilekolwiek lat do tyłu, powinny ten czas być wyjęty spod wszystkich ZUS-ów, KRUS-ów i innych historii. Nie powinni dostać za ten czas żadnej emerytury. To jest jedna sprawa. Także tutaj trzeba szukać tych pieniędzy i szukać kary na nich. No ale to jest temat do rozwinięcia, tak powiem. To już jest kwestia tego, że już mam nadzieję, że przyjdą naprawdę ludzie poważni, którzy się tym zajmą. Także w każdym razie władza komunistyczno-ubecka ma się dobrze, nie została przez PiS nadgryziona w żaden sposób. Oni się, że tak powiem, umocnili i się Nie to się umocnili, to jeszcze się rozwydrzyli, po prostu zobaczyli, że nie było na nich kary, ani na Jaruzelskiego, ani na Kiszczaka, na nikogo. I tu Duda akurat też do tego <laughs> przyłożył ten głupek. Ale w każdym razie nie tylko Duda, cały ten PiS nic nie robili w tym kierunku, żeby ukarać bandytów. Bandytów od Popiełuszki, którzy w dalszym ciągu szkalowali polski kościół. Nikogo nie ukarano, dlatego rozzuchwalili właśnie, rozwydrzyli, rozzuchwalili bandytów. Dlatego bandyci robią to, co robią. Mam nadzieję, że przyjdą ludzie typu tam Tarczyńskiego. Nie lubię za bardzo tego człowieka, ale może za jego sposób bycia, sposób wypowiadania się, ale jak chodzi o trafność wypowiadania się, to jest oczywiście, jestem za nim w 100%. Ale to taki Tarczyński to powinien być najgrzeczniejszy z tych grzecznych, którzy powinni rozliczać to bandyterkę. Także jeszcze raz życzę Polakom, żeby mieli odwagę w przyszłym roku wyjść na ulicę i zakończyć działanie tego rządu. To na tyle. Pozdrawiam. Hasta la vista.